Na kanale Porady Instruktora Nauki Jazdy. Dzisiaj temat związany z finansami. Dokładnie spróbuję odpowiedzieć na pytanie, czego nauczyły mnie wizyty w banku. Nagrywam ten filmik w samochodzie, ponieważ spróbuję, zobaczę, jak to jest. To jest takie moje małe studio, można powiedzieć. Samochód fajnie wygłusza te wszystkie hałasy, które są na zewnątrz, to raz, a poza tym yy, ta jakość dźwięku, zauważyłem, jest lepsza niż bym yy, nagrywał to na świeżym powietrzu. Dlatego tutaj próbuję, zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, słuchajcie, wracamy do, te, do tematu. <clears throat> Czyli czego nauczyły mnie wizyty w banku. Akurat y, zainspirowałem się tym, że niedawno byłem kilka razy w banku, w różnych bankach i zauważyłem jedną rzecz, że jest duże parcie na to. Kiedyś tak nie było. Jeżeli na przykład, no ja średnio jestem, no teraz już w tym banku tak często nie jesteśmy, tak? Już są inne formy płatności, możemy używać karty płatniczej i tak dalej. W związku z tym, no powiedzmy raz w miesiącu jestem w banku, może dwa razy w miesiącu. I teraz co zauważyłem, słuchajcie, jak już jestem w tym banku, chcę załatwić jakąś sprawę, nieważne czy otworzyć, otworzyć jakąś lokatę, czy też wypłacić jakieś pieniądze, tak? Czy jakieś oszczędności, czy cokolwiek zmienić na tym swoim koncie. Yy, zauważyłem jedną rzecz, że kiedyś jeszcze tak nie byłem namawiany na branie na przykład różnych yy, na przykład kredytów, tak? Czyli tak, przychodzę, dobra, powiem konkrety, przychodzę, słuchajcie, do tego banku, mówię, że chcę wypłacić daną sumę pieniędzy, a ta pani próbuje mnie, słuchajcie, od razu coś tam sprawdzając oczywiście te moje dane, tak, trzeba dać swój dowód osobisty i tak dalej. W tym czasie ona już zaczyna tą swoją regułkę, której się gdzieś tam na szkoleniach nauczyła. Mamy dla pana y, super ofertę kredytową, tak? Jestem cały czas namawiany na to, żeby skorzystać z jakiejś usługi finansowej, tak? Czyli zobaczcie, ja przyszedłem i mówię, chciałem wypłacić daną sumę pieniędzy, a tutaj ten pracownik banku zaczyna mnie, słuchajcie, namawiać na to, żebym na przykład, mamy dla pana fajną, korzystną umowę kredytu na przykład na pięćdziesiąt tysięcy złotych, tak? Czyli no ja nie po to przyszedłem, ja przyszedłem tylko po to, żeby wypłacić pieniądze, tak? Reszta mnie nie interesuje, ale zauważcie, że no jest duży nacisk, próbują pracownicy tych instytucji finansowych robić wszystko, żeby tego klienta namówić na różne finansowe produkty. Nie tylko, słuchajcie, jest to pożyczka czy kredyt, ale również, również też ostatnio jak byłem teraz, to też aż, aż tak troszeczkę się poczułem, aż tak niemiło, niemiła atmosfera. Dlaczego, słuchajcie? Ponieważ ta osoba od razu mnie tak potraktowała z góry, Yy, powiem dokładnie, jak to było. Było to tak, słuchajcie, że yy, no mamy dla pana tutaj, yy, czy, czy pewnie pan przyjechał, tak to było dokładnie, pewnie pan przyjechał yy, samochodem, tak, mamy dla pana fajne, korzystne ubezpieczenie, nie? Ja mówię, już, już nie chciałem mówić tej, tej pani, że, że to jest moja sprawa, czym ja przyjechałem, że mogłem przyjechać, słuchajcie, na wielbłądzie, tak, nie ma problemu, no ale dobra, powstrzymałem się, mówię, to jest jej praca. Mówię, nie, przyjechałem rowerem, tak, akurat, ponieważ no, lubię jeździć rowerem, uważam, że jest to bardzo szybki środek transportu, jeśli chodzi, i wygodny środek transportu, jeśli chodzi o tutaj załatwianie spraw na mieście. Nie muszę <laughs> szukać miejsc parkingowych, tak, nie muszę płacić za te parkingi, także tutaj bardzo szybko jestem w stanie obskoczyć kilka punktów w krótkim czasie, nie? W krótkim czasie, także mi się wydaje, że to jest dobry sposób, ale nie chciałem jej tłumaczyć tego wszystkiego, dlaczego ja akurat przyjechałem rowerem. Pani co, no akurat nie przyjechałem samochodem, nie? Ale no ma pan samochód, tak? No to mamy dla pana yy, super ofertę, jeśli chodzi o ubezpieczenie O C, tak? Ubezpieczenie autokasko, nie? I znowu tutaj zobaczcie, jakie jest parcie. Chodzi mi o to, że no przecież ja przyszedłem tylko coś załatwić, wypłacić na przykład jakąś daną sumę pieniędzy, a nie przyszedłem ubezpieczać samochodu, czy samochodów, czy, czy też jakieś oferty są mi składane, jeżeli chodzi o ubezpieczenie na życie, czy też ubezpieczenie domu, nieruchomości, jakieś tam w środku, nie wiem, o, od pożaru, tak, o, od burzy i tak dalej, i tak dalej. I zobaczcie, jak tutaj próbuje nam się, jako nam, jako konsumentom, sprzedać dodatkowe produkty finansowe, które tak naprawdę nie mają nic wspólnego z tym, po co żeśmy tu przyszli, tak? Ja przyszedłem tylko załatwić daną sprawę i tyle. O czym to, słuchajcie, świadczy? Jakie są wnioski dla nas? Jeżeli chcemy osiągnąć taki właśnie stały jakiś dobrobyt, tak? Jakąś tą równowagę finansową, żeby po prostu, jakie by to nie były instytucje finansowe, żeby się nie dać wciągnąć właśnie w tego typu pułapki, tak? Czyli ktoś przychodzi wypłacić pięćset złotych, powiedzmy, czy tysiąc złotych, a wychodzi z tego banku z umową yy, ubezpieczeniową na życie, tak? Gdzie w ogóle to nie było w planach, tak? Więc tutaj zauważcie, że trzeba uważać yy, i trzymać się tego dokładnie, co mamy ustalone. I wcale to nie jest takie łatwe, bo nie wszyscy tak potrafią yy, bezpośrednio powiedzieć, że nie jestem zainteresowany, proszę mi dać spokój. Dosłownie czasami trzeba powiedzieć, że proszę mi dać spokój, tak? Bo, bo jeśli ja na przykład mówię, że nie chcę oferty ubezpieczeniowej na życie, no to ta osoba mi mówi, a no to to na dom, pewnie dom pan ma, no to na dom, nie? I zobaczcie, do czego to wszystko tutaj zmierza.
Robi się naprawdę nieciekawie, nieprzyjemnie. No cóż, trudno się tym osobom dziwić. Wcale się nie dziwię tym pracownikom instytucji finansowych. Oni mają na pewno jakąś <clears throat> premię za to, że udzielili nam na przykład kredytu, tak? Udzielili, podpisali z nami jakąś umowę ubezpieczeniową, czyli na przykład jeżeli podpiszą z nami taką umowę, to powiedzmy mają pięć procent od wartości tej umowy, tak? Czyli no, no nie wiem, jakie dokładnie są tutaj takie nagrody, można powiedzieć, dla tych pracowników finansowych, ale na pewno jakieś są, szczególnie jeżeli chodzi o pożyczki tutaj, jeżeli chodzi o większą sumę, czyli jeżeli ta osoba da, da się namówić ten klient na przykład na pożyczkę trzydzieści tysięcy złotych, to jeżeli, to jeżeli słuchajcie, ma ta, ten pracownik kilka procent z tego, no to już wychodzi w kilka tysięcy złotych przy jednej umowie takiej premii dodatkowej. Dlatego te osoby tak namawiają, tak namawiają, widzą, że, że czasami już pominie tak tego klienta, że nie jestem zainteresowany, wręcz mnie to trochę zaczyna denerwować, no ale nauczyły się tych swoich regułek i cały czas próbują tam gdzieś wcisnąć dodatkowe produkty. I o tym właśnie dzisiaj chciałem powiedzieć. Dlaczego tak jest? Dlaczego tak jest? No właśnie, dlaczego tak jest? Powiemy, no dobra, to przecież główną motywacją do tego, no bank na czym zarabia? Bank zarabia przecież na tym, że pożyczy nam dziesięć tysięcy złotych, my oddamy w skali na przykład roku dwanaście, czyli zarobił na nas na prowizjach, ubezpieczeniach też, na różnego rodzaju kosztach kredytu, włącznie z oprocentowaniem powiedzmy dwadzieścia procent w skali jednego roku, czyli mam, ma dwa tysiące. Ale słuchajcie, no yy, teraz dopiero niedawno sobie uświadomiłem, po pierwsze, po tym jak słuchałem gdzieś na YouTubie różnych osób, które na co dzień wykładają na uniwersytetach i można y, oglądać takie filmiki, jak działa bank, y, jak pozyskuje kapitał, w jaki sposób, y, y, w jaki sposób kreuje pieniądz, tak? Również przeczytałem dwie, trzy książki na temat, jak działają banki i dopiero teraz mi się to światełko w tunelu zaświeciło, że tak naprawdę my, każdy z nas, jest każdy taki potencjalny klient, który da się namówić na kredyt, który spełnia warunki udzielenia tego kredytu, tak? Te warunki tutaj sprawdza dokładnie, decyzję podejmuje bank, tak? I to, to jeżeli jest ta, taka osoba faktycznie podpisze umowę z tym bankiem, ten klient na przykład na sumę dziesięć tysięcy, to tak naprawdę ten klient, który wziął tą pożyczkę, ten pożyczkobiorca dostarcza automatycznie w ten sposób kapitału do banku w, w pożyczamy pięć tysięcy złotych, to nagle w dziwny Czarodziejski sposób, słuchajcie, bank ma zwiększony ten swój kapitał o właśnie o tą sumę, którą pożyczył ten klient, czyli te pięć tysięcy złotych. I dopiero teraz do mnie to wszystko dotarło, że właśnie to tak jest. Że no, jak wykreować pieniądz? No, tak właśnie działają instytucje finansowe, banki, które mają prawo wykreować ten pieniądz, ale tylko wtedy, jeżeli namówią kogoś, tak, do wzięcia na przykład kredytów, bo tych usług finansowych może być kilka i, i w różnej postaci. I teraz już wiem jedno, że my oprócz, nie my, że no my też, my jesteśmy, słuchajcie, dostarczycielami kapitału dla banku. Zobaczcie, jak to się ma do fabryki, tak? Bo, no bo bank to też jest firma, tak? To jest firma, która zarabia. I teraz kwestia właśnie, na czym ona zarabia, musi mieć kapitał, tak? I teraz nijak się to ma, słuchajcie, do, do takiej zwykłej fabryki czy zakładu pracy. Zwykła fabryka, która na przykład mm, produkuje rowery, tak? Produkuje rowery, wyprodukuje rowery za sto tysięcy złotych, minus, y, słuchajcie, koszty produkcji, no to powiedzmy, że tam ma na, czy, na czysto, nie na czysto, ma pięćdziesiąt tysięcy złotych, jeżeli sprzeda te rowery, tak, powiedzmy. Do tego jeszcze są hurtownicy i tak dalej, i tak dalej, także tego zysku czystego jest może, tej stopy zwrotu od stu tysięcy jest na przykład dwadzieścia tysięcy, tak? Natomiast taka firma nie może wykreować, nie może wykreować nagle, jak ma kapitał sto tysięcy złotych, nagle wykreować i sprzedać jakieś produkty, artykuły za milion złotych, czyli dziesięć razy tyle. A zauważcie, że instytucje finansowe, banki mają takie prawo. Tylko muszą znaleźć kogoś, kto chce udzieli, kto chce wziąć u nich na przykład jakiś produkt finansowy, na przykład pożyczkę. I zobaczcie, jaka to jest różnica. Czyli można powiedzieć, że coś jest wykreowane jest pieniądz, ale z powietrza. Poza tym, jeżeli bank, jeżeli dana na przykład firma ma kapitał sto tysięcy złotych, to może sprzedać dany produkt, który jest wyprodukowany właśnie za te sto tysięcy złotych. Jeżeli mamy wyprodukowane dziesięć rowerów, to nie możemy sprzedać sto rowerów, tak? Bo mamy tylko dziesięć. Natomiast bank, jeżeli ma kapitał, powiedzmy milion złotych, to zauważcie, że może sprzedać różne usługi finansowe, na przykład kredyty, pożyczki, ubezpieczenia i tak dalej, i tak dalej, na sumę, słuchajcie, dziesięciokrotnie większą niż posiada kapitału. Ja sam w to nie wierzyłem, jak to możliwe, ale tak jest. Słuchajcie, czy to jest złe, czy to jest dobre, yy, i tak, jak nie banki, jakieś instytucje, to inne instytucje finansowe by musiały kreować ten pieniądz, jakoś to musi być wszystko pompowane, te pieniądze kreowane do gospodarki, także to jest To jest normalne, tylko chciałem tutaj dla nas jakie są wnioski. Dla nas są, słuchajcie, dla wnioski takie, bo tak się sam zastanawiałem, dlaczego aż tak mocno jesteśmy namawiani w reklamach, w różnych postach, w różnych postach w internecie i tak dalej, we wszystkich mediach do brania kredytów, gdzie wmawia się nam konsumentom, że życie na kredyt jest dobre, że, że to jest okej, że, że to jest normalne. I słuchajcie, tutaj mamy odpowiedź. Skoro my jesteśmy dostarczycielami kapitału, no to będą te wszystkie instytucje, które w ten sposób funkcjonują, finansowe, banki między innymi, będą robiły wszystko, żeby namówić nas do tego, żeby wziąć na przykład kredyt. Zauważcie, że również taki kredyt najlepiej jest, jeżeli bank znajdzie kogoś, kto ma firmę, tak? Bo jest lepiej jednorazowo udzielić pożyczki na przykład milion złotych, niż udzielić pojedynczym osobom. Zauważcie, jakie to są koszty yy, <clears throat> udzielania tych kredytów. Trzeba te, tutaj mamy w ciągu dwóch, trzech dni podejmujemy decyzję o tym, że udzielamy kredytu takiej firmie i, i tyle. I zysk, i już jest wykreowany milion złotych. A teraz ile czasu zajmie wykreowanie miliona złotych u pojedynczych obywateli, tak? Czyli byśmy musieli tych osób naprawdę znale-, znaleźć yy, kilka tysięcy, żeby po prostu każdemu pożyczyć, jednemu tysiąc, drugiemu dziesięć tysięcy. Także tutaj koszty również takiego uzyskania takiego kapitału są znacznie większe. Między innymi dlatego y, kredyty dla firm są troszeczkę y, na lepszych warunkach. To tyle na dzisiaj. Chciałem tylko powiedzieć właśnie o tym, żeby uważać. Już wiemy, dlaczego jesteśmy bombardowani tymi reklamami, gdzie nam się mówi, że życie na kredyt jest łatwe, a życie na kredyt, słuchajcie, jest bardzo trudne, wcale nie jest łatwe. Dlatego, no, żeby cokolwiek zaoszczędzić w skali roku, powinniśmy o tym wiedzieć. Jeśli tylko nie musimy, nie, nie warto mi się wydaje w mojej ocenie brać kredytów. No chyba że to jest na przykład kredyt na hipotekę, to jeszcze tak, ale konsumpcyjny to chyba nie jest dobry pomysł. Tyle na dzisiaj, słuchajcie, zobaczymy jak to wyjdzie, jak to wyjdzie ten głos. Zapraszam do subskrypcji, do oglądania kolejnych odcinków. Na razie, cześć.